Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Jak zwykle wychodzimy z domu, ale czekam na mojego szanownego męża, aż się zbierze, także pomyślałam, że odezwę się tutaj do Was na chwileczkę. Pamiętacie, jak ostatnio Wam mówiłam, że jedziemy do tego sklepu i że tam jakby jak był długi weekend i że tam oni mieli, nie wiem z jakiej to było okazji, czy to była po prostu, może to jakieś urodziny, jakaś, nie wiem, co, coś, coś było, że mieli cztery konkursy, dawali takie słoiki, jeden był wypełniony makaronem, świderkami, drugi był takimi kulkami wypełniony, trzeci był wypełniony psimi e, chrupkami, a czwarty to jeszcze był konkurs taki, że można było wygrać torebkę Fairfax and Favor, ale trzeba było jakby zrobić zakupy powyżej chyba stu funtów, ale z tej firmy. Więc na to się nie załapaliśmy. Ja e, oszacowałam ilość groszków e, w tych psich, to było, to był nasz pierwszy konkurs. Wzięłam, podniosłam je, no wiecie, taki słoik, nie wiem, on może litrowy był i takie okrągłe chrupki w środku. Zobaczyłam, ile ludzie dawali, tam było trzysta sześćdziesiąt dwa, czterysta dwanaście, myślę sobie, nie, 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 tutaj jest na pewno dwa razy więcej. I mówię do Jurka, Jurek, tutaj jest z dziewięćset. Do, no i wpisałam, wiecie, to było moje, to był mój konkurs, potem Jurek z czatem G P T nagrywał mu filmiki, wiecie, ile tutaj jest groszków, tyle i tyle. No i kto wygrał? Słuchajcie, wygrałam w tym pierwszym konkursie. Okazało się, że pomyliłam się o osiem, więc było albo dziewięćset osiem, albo osiemset dziewięćdziesiąt dwa. E, także wygrałam e, sweterek. E, z tym, że jeszcze go nie mam, bo my zamówiliśmy wtedy Jurkowi taką koszulę bardzo ładną z Szofela i te dziewczyny musiały to też zamówić gdzieś tam od dostawcy, także jeszcze czekamy, ale jak przyjdzie, to na pewno Wam oddam. E, e, pokażę, co ja gadam, e, bo chciałam powiedzieć odnośnie oddania, że chciałam mu oddać tą e, Jurkowi, chciałam mu oddać tą wygraną, bo to jest taki jakby unisex ten sweterek, ale stwierdził, że nie chce, bo to ja wygrałam, no to e, wzięłam taki jasny, zielony. Zobaczymy, co to będzie, pokażę Wam na pewno, także super. Wybieramy się, dzisiaj troszkę pogoda się chyba tak zepsuła, jakby troszeczkę chłodniej jest. Wychodzimy sobie z domu, w każdym razie ubieramy się pięknie Mam jeszcze taki sweterek, zarzucę sobie na ramiona. Moje zamszowe buciki. Znalazłam perfekcyjne, idealne, piękne, najpiękniejsze, brązowe, zamszowe balerinki. Ale ich jeszcze nie mam, musicie poczekać, pokażę Wam, jak, jak do mnie dotrą. Zryłko, słuchajcie. O nie, bateria mi miga, mam nadzieję, że w ogóle mam naładowane baterie. Także pokażę Wam, są po prostu przepiękne. Przepiękne i nie zabijają portfela. Także poczekajcie, naprawdę. Jeżeli kolor czekoladowy Wam się podoba, to te na pewno Wam się spodobają jeszcze z takim paseczkiem, ładne, takie zgrabniutkie.
Kupiłaś te buty pod kolor psa.
Pod kolor psa, pod kolor torebki, tak. Także piękne. Piękne będą, tylko że muszą do mnie przyjść. Mam nadzieję, że to się wydarzy w przyszłym tygodniu. Ale muszę jeszcze na coś innego poczekać, także zobaczymy. W ciągu dwóch tygodni na pewno będą tutaj. Także co? Czy ty jesteś już gotowy?
Tak.
S P F na twarzy?
No to miałem coś innego smaruję.
No to dobrze, możemy iść, słuchajcie. Pokażę Wam się jeszcze w całości. Czy ja coś jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam, chciałam powiedzieć o tym sweterku, chciałam powiedzieć o butach.
Tak mądrego to nie wiem.
Wczoraj byliśmy, wczoraj zabraliśmy Luisa na pływanie, słuchajcie, zabraliśmy go nad jezioro. E, jakiż on był po prostu zachwycony. Ale dzisiaj oglądałam taki filmik właśnie, że spaniele nie wszystkie lubią pływać e, i że niektóre jakby nie lubią pływać dla przyjemności, tak jak na przykład labrador, że on tam wejdzie do wody i będzie sobie pływał dla przyjemności, tylko że spaniele są bardzo często zadaniowcami, czyli że jak mu rzucisz coś, to on popłynie po to i ci przyniesie i wychodzi. Jeżeli mu nie rzucisz, to on nie, nie wejdzie. A Louis właśnie tak jakby nie chciał oddawać tej zabawki, tylko przepływał sobie w kółko z nią. Wchodził, wychodził, oddawał, rzucić mu. No, miał taki fan, bo wczoraj było bardzo ciepło, wczoraj było chyba dwadzieścia sześć stopni, więc yy, wczoraj w ogóle jakoś taki był luźny dzień, nie, nie nagrywałam. Byłam na koniach, to jeszcze chciałam powiedzieć. Słuchajcie, mam nową trenerkę, przyszła do naszej stajni nowa e, kobieta, która nie pracuje nigdzie indziej, bardzo ciężko jest się ostatnio umówić. Irytuje mnie to, bo był ten half term i wiecie, było bardzo dużo ym, dzieciaków poumawianych. Oni byli zabukowani po prostu od rana do nocy. I jak wczoraj, wczoraj była właśnie sobota, jak wczoraj tam pojechałam, było tyle ludzi, były jakieś zawody z tyłu, była lekcja grupowa, potem ja byłam i na wszystkie te konie były, ale byłam, tak jakby wszystkie były powystawiane przy boksach takich, że wiecie, że nie stały na polach, tylko już były gotowe do lekcji. I ja byłam pół godziny wcześniej, mogłam się wyprzytulać z moim koniem ulubionym. I miałam, mam właśnie nową instruktorkę, powiem Wam, że ona po prostu, nie wiem, jest zupełnie inna. Ona przygotowuje ludzi do tych testów takich do dresaż, także ona jest taka bardzo, wiecie, czemu pyskujesz? Ja wiem, dam Ci zaraz groszki.
Więc ona zwraca uwagę na detale. I ja mówię do niej, dlaczego nikt mi tych rzeczy nie powiedział od początku. Na przykład, nie wiem, przekładanie tego bacika, że to się robi w konkretny sposób. Coś niesamowitego, po prostu zupełnie inne podejście i to jest to właśnie, czego ja zawsze chciałam. Bo ja miałam wrażenie, że pewne rzeczy w mojej, em, podczas mojej jazdy są tak jakby wynikiem, wiecie, uda się albo się nie uda, nie? I, a ja tego nie chcę, ja po prostu...
No bo też nie zaczynałaś od podstaw, pamiętaj to.
Że co?
Nie zaczynałaś od podstaw.
Kiedy nie zaczynałam od podstaw?
W ogóle nie zaczynałaś od podstaw.
Dla... Nie rozumiem, co masz na myśli.
Nie zaczynałaś od kompletnych podstaw.
Nie zaczynałam od podstaw.
Zaczynałaś od zera, tak.
A od czego zaczynałam?
Zaczęłaś już od normalnego jeżdżenia, nikt nie wytłumaczył jakichś takich, wiesz, podstaw, no.
No właśnie. I nie wiem dlaczego, że może ona mu...
I skoczyłaś szybciej od razu, no to, to, to też dobrze, no.
Nie wiem, no ale właśnie ja potrzebuję takich rzeczy, takich szczegółów, takich detali, takich, żebym ja to wszystko robiła dobrze, a nie żeby, a, udało się, nie? Tylko że to ma mi się zawsze udawać, tak bym chciała do tego podejść. I ten, w ogóle to, co wczoraj się uczyłam, no, no niesamowite, nowe, nowe doznania i no jest genialna. Mam następną lekcję w przyszłym tygodniu, na szczęście udało mi się. Jestem pozapisywana na wszystkie powiadomienia, jeżeli ktoś jakby zrezygnuje ze swojej lekcji w trakcie do niej, to ja chcę iść. Ona jest wieczorami tam tylko w kilka dni w tygodniu, także naprawdę jest ciężko, powiem wam. Ale no jest niezła, także podoba mi się jeszcze bardziej. Wczoraj wróciłam taka rozpromieniona, nie? I tak mówiłam do Jurka, a czy ty wiesz o tym, że to i to? A czy ty wiesz o tym, że to i tamto? <laughs> Bateria padła, słuchajcie, z tego zachwytu. Oko mi strasznie łzawi, nie wiem dlaczego, ale jest na dworze wietrznie, więc muszę założyć okulary, bo to mi jakby będzie blokowało dojście słońca. Dobra, ready? Steady? Go? No to lecimy. Pokażę Wam się jeszcze w całości, słuchajcie, jak wyglądam. Mam granatowe buty, one może wydają się tutaj czarne, ale to są granatowe, zamszowe buty. E, granatowa koszula, żeby do siebie pasowało. Taki jasny, kremowy sweterek e, ze splotem, do tego jasne spodnie. Te spodnie są z takiego małego sklepiku, takiego wiecie, no name, takie typu e, moda włoska w Polsce, transmisje, takie rzeczy. E, do tego jest koszulka i koszula z Holland Cooper, zresztą sweterek też. Tak wyglądam, mam nadzieję, że nie przymarznę. E, chociaż zastanawiam się, może wezmę na wszelki wypadek po, polar... Nie, ja mam bluzę w samochodzie, to mi wystarczy. Na wszelki wypadek, żeby było, ale myślę, że tak będzie ok. Co to się tak strasznie zmęczył?
Sto na pęczku.
Sto kluczy na pęczku. Louis sprawdzał przed chwilą, czy jest woda. <laughs> Nawet nie biegliśmy, ale nie ma wody, co? No nie ma, susza. Jest susza, nie możesz pobiegać.
Ale dokładnie wiedział, gdzie pójść, no.
Dokładnie wiedział, gdzie pójść. Tak, tu jest taka przecinka, że łatwiej wejść, bo tam to są chaszcze. To ciężko by było.
Ten widział wzdłuż.
Co, co?
Kiedyś szedł i gadał.
Tak, kiedyś wszedł i ganiał wzdłuż. O, patrz, trening w plenerze mi się włączył. E, a ostatnio mi właśnie wbiegł do takiego, tylko że nie wiem, tak dużo było takiego mułu, jakiejś gliny, czegoś takiego białego, albo jakiegoś osadu. I właśnie tak biegał w takim syfie w tą i we, w tą, tam i z powrotem. Tak? Bardzo z siebie dumny, dobry pies.
Zakończyło się to wanną.
Zakończyło się to kąpaniem, teraz pachnie lawendowo. A zeszliśmy tutaj, bo jedzie koń.
Kupa wielka. A teraz wszyscy są zainteresowani.
Jeden koń?
Dwa.
Dwa? Luisek siadł.
Jakieś inne.
Dobry pies. Będziemy teraz nagradzać. Tak? Będziemy nagradzać tego szmroda za ładne siedzenie.
No, zostaw.
Zostaw, Luisek, zostaw.
Zostaw. Dobry piesek, zostaw.
Co to jest? Jak wielkie te pieseczki?
Zostaw.
Tu można, tu można koniem.
Ale wielki pies. No i...
No jest. Tu można koniem przejechać. A jak ładnie siedzi?
Czemu nie kręcisz tych koni?
Super! <laughs> Ale ładnie, ładne. A patrz, jak się Luis przejął. <laughs> Ja tu mam bar sałatkowy.
No.
Proszę Państwa, gotuje się to tak.
Ugryzł trochę zieleniny.
Trzeba zerwać zębami, przegryźć i będzie pyszne.
I nam, nam.
Super.
Zagryź pasztecikiem.
O, i zagryźć pasztecikiem. Jest taka sałatka.
Z pasztetem.
Ludzie. <laughs> Nie ma fokusu, sorry. Chodź, możemy iść. Robimy humus. Uwaga, ciecierzyca, ta sama co ostatnio. Pamiętacie ten taki ładny, kolorowy humus? Pyszna jest ta ciecierzyca. Do tego pasta tahini, czosnek. Sól, pieprz niby powinien być, ale ja wtedy nie dodawałam i moim zdaniem to było idealne w smaku. Do tego yy, cytryna, sok. Ja wtedy powiedziałam, że limonka, ale ten, ale oczywiście pokazałam cytrynę. Ja to tak mam, że zamieniam te słowa. Oglądam właśnie własny film, słuchajcie, żeby sobie przypomnieć, yy, jak to szło. Więc yy, tak, sok z cytryny i skórka z połowy cytryny. Oj, do tego pestki w gratisie. Eee, czy coś jeszcze? A, oliwa do tego, tak, jeszcze trochę oliwy. No i mam tutaj cały skład, tylko jedyne co, nie mam czerwonej e, cebulki, mam taką zwykłą, dodałam trochę mniej. A, i mam truskawki. Pomyślałam sobie, że wrzucę sobie truskawki. Nie wiem, czy to w sumie będzie dobre, ale będzie, zobaczymy. E, także będzie taka wersja. Jeszcze muszę pójść kolendry trochę narwać i też ją dodam, ale cytryna twarda. Także tak, tutaj mamy kaczkę, piersi z kaczki. Czekajcie, bo tak nie chcę tu samą ręką, a zaraz tak będę musiała ją umyć.
Zaraz wam pokażę. E, zrobimy sobie na grillu ziemniaczki, kukurydzę i piersi z kaczki. O, tutaj są. Proszę bardzo. Trzeba ponacinać, posolić, popieprzyć jak steka i podsmażyć. I tyle. A to jest pyszne z takimi rzeczami, typu krakersiki, typu takie małe chlebki pita, coś takiego. Także ym, to będziemy robić. Słuchajcie, oczy przestały mi dokuczać, a normalnie zmyło mi się aż dotąd. Ja nie wiem, co ja mam. Czy któryś kosmetyk mi nie, nie odpowiada? Skończył mi się puder w ogóle. Ale pachnie, dobra, nie mam tego co mieszać łyżką, trzeba to zblendować i zaraz będzie pasta pyszna. A jeszcze skórka z cytryny, no przecież. Patrz, jak się podniósł.
No. Co? No kurde, bo się ubił.
Hmm? <laughs> Dobre. Naprawdę smaczne. Zostawić ci trochę takiego czystego humusu? A takiego na krakersiku chcesz?
Może zostawić na, na, może zostawić taką grubą łyżkę, taką zostaw na tym, że będzie.
Proszę. A chcesz teraz spróbować?
Nie.
Tak na krakersiku?
Nie. Tak. Musi przynieść.
Wyszłam tylko na chwilę na dwór po kolendrę i już od razu z oka mi leci. Co to ja mam? Jakieś uczulenie na słońce, na wiatr? Pyłki może, co? E, wersja podobna, z tym, że mniej kolendry. E, I co ja tutaj mam? Truskawki do tego. Najlepsze w tym jest połączenie czegoś słodkiego z czymś takim słonym, czyli na przykład te y, oliwki jeszcze z Grecji. Lepsza byłaby czerwona cebulka, ale jak się nie ma, co się lubi. E, I do tego, słuchajcie, e, połączenie z granatem. I to jest właśnie takie fajne. Jem tą częścią, bo łyżki, nie wiem czemu, ale ta, jest, ta druga jest za duża. Mm. Ten granat jeszcze tak strzela. Mam takie, słuchajcie, ciasteczka. I jak to ładnie wygląda, naprawdę. Coś takiego na imprezę na przykład zrobić. Gdzieś na wieczór dla siebie, dla męża, dla dzieci. O. Co ty tutaj, ty byś chciał? No może akurat nie za pięknie to nałożyłam, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Ty byś chciał? Ty to byś najadł. Kupiłam ci arbuza wczoraj. I co robiłeś? Nosiłeś po ogrodzie. Będziemy robić e, te perfumy. Muszę sobie przypomnieć, jak to było. Tam jakiś olejek, woda destylowana, płatki chyba. Perfumy.
A no. Bo to ostatnio jakoś nie wyszło ostatnio, co?
Z tej róży. Nie, bo to musi być ten pierwszy rzut, ten teraz. Ale zobaczcie, że Mospilan po prostu jedno psikanie i pozbyliśmy się mszyc. Kompletnie. Nie ma ani jednej po prostu. I róże zaczęły się rozwijać. Wieje niestety, jak widać bardzo. To wszystko gdzieś teraz na dniach dosłownie poczytam, jak to było. I będziemy to tworzyć. Spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tym roku ta róża jest troszkę niższa, chyba przez to, że ją dużo później obcięłam niż tamte po drugiej stronie. Ale ona tak pięknie pachnie. Chciałabym to móc przekazać, ale nie da się. Luis oczywiście bawi się.
Bawi się.
Co tobie? Co tobie jeszcze brakuje? Co tobie jeszcze brakuje? Już dołki powykopywałeś wszędzie. <laughs> Ty, pawian. Czarek, słuchajcie, w tym roku będzie miał pojedyncze tylko śliwki. One już tu są. O tam na przykład. Ale niestety on prawdopodobnie zmarzł. Po prostu. E, więc ma... <coughs> Ojej, przepraszam. Ma gdzieś tutaj na dole. O, tutaj ma trochę. To jest taka... My się śmiejemy, że to jest na wysokości dla Luisa. Bo Luis w zeszłym roku, no pierwszego roku. O nie, patrz, gałązka się ułamała. E, pierwszego roku e, zjadał e, śliwki stąd. Któregoś roku było tak, że któregoś dnia było tak, że wychodzimy na ogród, a Jurek mnie pyta, tam przy schodach leżały pestki, tak kilka w jednym miejscu. Jurek mnie pyta, a dlaczego ty wypluwasz pestki na trawnik? Ja mówię, że wypluwam pestki. Słuchajcie, okazało się, że Luis zrywał śliwki, obgryzał dookoła i zostawiał, nosił sobie oczywiście w jedno miejsce e, i, e, i wypluwał pestki. Zostawiał, nie zjadał. Wczoraj tra- trawnik kosiliśmy. Co to, to, to robi? Co to, to, to robi? Ja się pytam. Ależ mi to o, oko. Co ty masz? Ukradłeś mi z torby? Damisa wodnego? Wczoraj za nim pływałeś, co? Ty czekolado, ty. <laughs> Ach, to jest szaleniec. Gdzieś tutaj jeszcze więcej było tych śliwek, ale już teraz nie wiem. Ostatnio też pryskaliśmy na pająki, żeby tu nie przychodziły. Także, no i tutaj chciałam się pochwalić. Zobaczcie, co tutaj się stało. Jak to wszystko pięknie. Wiesz, że trzeba będzie obciąć tego retrobina, ten głogownik. A, a ty jesteś tutaj?
Ty co?
No jego trzeba będzie, wiesz, znowu tak go przyciąć. O tak, żeby z niego robić taką płot po prostu. Szkoda, że nie jest równy, ale to jego zrównam. On miał kwiatki, dlatego teraz to tak poprzekwitało i zostało. Ale zobaczcie.
Trzeba będzie przyciąć, patrz, Jurek musi przyciąć.
Tak. I zaraz będzie nowe urządzenie z tego, z Parkside'a zapewne w domu, do przycinania płotów. Żywopłotów. Zobaczcie, będą anabelki. Piękne. Te wszystkie, one były powycinane do dosłownie tylu. Chyba nad drugim oczkiem tym, w tym roku przycinałam, żeby one te łodygi miały takie grubsze. Bo wtedy będą stały. Ich jest tutaj tak dużo już teraz. A powiem wam, że miałam trochę stracha, bo wydawało mi się, że są takie, że było bardzo dużo suchych. Ty, robotnik roku. <laughs> Lylek. Lylek. Na plecach przed chwilą jeździł, ale nie zdążyłam to, tego nagrać. E, tak, że myślałam, że bardzo dużo było takich suchych, ale jednak jest w nich życie. Pięknie się wszystko zagęściło i lada moment będą się E, tutaj pokazywały takie wielkie głowy. To jest e, hortensja Annabelle. One są ogromne, naprawdę ogromne mają te głowy. A tutaj mamy też szałwię. Szałwię to trzeba będzie tak, jeszcze nie, bo ona jeszcze nie rozkwitła do końca, ale ją trzeba będzie tak nierówno przycinać, że na przykład wyciąć sobie tutaj kilka, e, po jakimś tam czasie wyciąć tutaj kilka, żeby ona cały czas miała te kwiaty. Nie tak, że, nie tak, że czekam do końca i obcinam wszystko na raz, tylko w zeszłym roku tak robiłam i nie było właśnie takich momentów tego przestoju bez kwiatów, a ona ma po prostu piękny kolorek. Tu będzie białe, tutaj jest tyle tego zielonego i jeszcze ten fiolet piękny. Bardzo mi się to podoba. Płotek, no to jest taki, wiecie, to jest na psa, nie? Nie wiem, czy on by tam wchodził.
Ale będziemy mieli kolację.
Jak myślisz, jakbyśmy tak zdjęli ten płot, myślisz, że on by tam wchodził?
Jakby co?
Myślisz, że Louis by wchodził, jakby nie było tego płotu? Tutaj mamy, mamy takie małe światełka.
Chyba to nie jest ten moment, wiesz? A co ci przeszkadza?
Nie, no tak się zastanawiam. W sumie to to wszystko się tak fajnie opiera.
Ta szałwia ci opadnie wtedy.
Nie. Właśnie przed chwilą mówiłam, jak się ją przycina. Mamy światełka, słuchajcie, one takie malutkie, one świecą y, potem wieczorem.
Ładnie trzyma to, wiesz?
O właśnie, tylko że kot to sobie normalnie przechodzi przez to. O tutaj. Tak, ty tam nie przejdziesz, tam jest azyl dla kota.
To też wiesz co, może to jest właśnie dla niej lepiej, jak ten płotek jest.
No może. I ona po prostu, ona tam chilluje.
Ona się chowa i
Przeważnie w tym miejscu. Siedzi sobie gdzieś tam. Ostatnio tutaj mi pyskowała, nie chciała iść do domu, ja potrzebowałam wyjść. Ona tam siedziała i miauczała. No i jeszcze do tego trawy. Też wszystko ładnie się tutaj przyjęło. Ładnie to wygląda. Tutaj jak nam się zagęści i będzie, tam z tyłu też jest drzewo, także tam nie będę pokazywać. O Boże, ale się nagadałam.
Skacze.
Śliwki, śliwki, śliwki. Tutaj on ma dwie śliwki.
Ja się myślę, że trzeba jakoś przyciąć tą śliwkę. To ile ma z tyłu, po tej prawej stronie, ile ma takich długich padoli.
No tak, trzeba. Tak, tak. No wiem.
No to poczytać, wiesz?
Wiem, wiem. No. O, śliwki, śliwki, śliwki. Co byście nie były robaczywki. Tak? Robaczywku? Kto to wczoraj zbieraliśmy? Patrz, wczoraj zbieraliśmy płatki róż i co znowu? Wszędzie są.
No dzisiaj taki wiatr. Zobacz, ile podpadało znowu tych róż.
No, jest taka susza.
Że znowu poobcinali.
Jest taka susza, że powiem wam, że mimo, że... O! Mimo, że gdzieś tam trochę... Czy on tak przywalił głową?
Nie, tym o ziemię.
A. Yy, jest taka susza, że mimo, że ostatnio rzeczywiście coś tam popadało przez dwa dni, to w ogóle nie ma różnicy.
Co to robił?
Widzicie, to się nazywa happy dogi.
On się drapie o to, patrz.
Dogi!
Dogi. Daj. <laughs> Nie mogę, pa.
Mówię, że się nie może bawić aportami.
No bo nie może, dlatego się jest taki happy, bo się właśnie nim bawi.
<laughs>
Wiesz, że zakazany owoc smakuje najlepiej.
Jak on będzie spał, to tylko my wiemy.
No. Ty, ty, pawianello. Pawianello, gdzie jest twój tufcik? Gdzie jest twój tufcik? Tutaj mamy te róże. Davida Austina oczywiście. To jest biała Tranquility, ona się chyba nazywa. Ale ona jest yy, w ogóle z tej strony, one są niepachnące.
Masz tam ten, tabelkę, tabliczkę.
Tak, ale tam teraz nie będę się chylać.
<laughs> Po co?
Tutaj mamy, to są pnące. One są ładne, powiem wam, że fajnie się ta, te przyjęły. Tutaj są dwie, oczywiście, że jest ich za dużo. Ale no dzisiaj bym wiedziała, a wtedy nie wiedziałam. <laughs> Wtedy chciałam dużo, szybko.
Więcej.
Chciałam, żeby, wiecie, żeby się wydawało, że jest od razu tego sporo, nie? A nie wzięłam pod uwagę, że to się przecież rozrośnie. Ładny kolor. Tak, jestem generalnie zadowolona. Ja lubię takie delikatne, pastelowe. Tutaj jak podpięliśmy, to trochę nam się taka dziura zrobiła. Yy, I w sumie to... Czy coś tu można jeszcze jakoś...
No nie było innej możliwości, wiesz co?
No właśnie nie było, bo ten jest taki...
Bo problem jest taki, że one są już dosyć grube, te jeszcze stare pieńki, jak mocno je nagniesz, to zauważam, że zaczynają pękać.
Tak. No to dobrze.
I nie mogę do końca ich nagniać, tak jakbym chciał. Ja je trochę przegiąłem i potem je trochę jeszcze poprawię, także...
Nam by się, wiesz co, przydało? Żeby nam przyszedł ogrodnik. To po prostu tak, wiesz, fachowo powiedział. Raz, raz podpowiedział, jak to ma wyglądać, jak powinniśmy to zrobić i pewnie byśmy się za głowę złapali.
No ale kiedy?
Wiesz, o co chodzi, nie?
Hmm.
Ty dalej, tutaj.
Właśnie, wygląda tylko jak przyjdzie i patrzy.
Ała. Boże, jaki szatan. Kot też lubi ten pasztecik. Louis to uwielbia. To jest ostatnio jego ulubiony cimkin. I kot też. To jest dla psów i dla kotów. A jak kupiłam, jak dostałam ostatnio ten em, krem z Veoli, ten w takiej właśnie podobnej formie, nie wiecie, o co chodzi, jak taka pasta do zębów wyciskana, to do tego był taki kluczyk, żeby można było właśnie robić coś takiego. I wykorzystuję to właśnie do paszteciku dla psa, bo jest bardzo ciężko go wycisnąć. Kocieł, co ty tu masz? Ma, paskudzisz wyspę. Ta? Nie? Nie, aha, no dobra.
Ja będę mówić, że wychodzą na pole. A jeżeli Kraków przegra, to będę mówić, że wychodzą na dwór. <laughs> Rozumiesz, tak jak sobie.
Ale to w Rzeszowie się mówi o pole, że wychodzą.
Nie, to ja pola, to w Krakowie się wychodzi na pole.
Na pole, no, no bo to, no.
No. A w Warszawie się wychodzi na dwór.
Gdzie się u was wychodzi? U mnie się wychodziło na dwór zawsze.
U mnie też.
Ale rzeczywiście wiem, że Japole to w, na Podkarpaciu. A no nie wiem, no. E, słuchajcie, Czy wy to widzicie? Czy wy to, moi drodzy... Oj, nadepnęłam kiełbaskę.
Ale co?
E, że zakończona, wykończona wyspa, słuchajcie. I tutaj taka... Tam jeszcze trzeba podmalować w jednym miejscu, trzeba wcisnąć pędzelek. E, ale to ja to zrobię, przyznaję, mój błąd.
Gdzie?
Tutaj na łączeniu, o tutaj, tam w środek, wiesz?
Hmm.
Jakby od spodu ta listewka jest niedokładnie malowana. Ale to nic, zobaczcie, pięknie wykończone, nie ma.
A ja wiem czemu.
Tak, mój e, małż zrobił. Mhm, tak. E, pamiętacie, jak się chwaliłam, że e, tak mnie bluszcze lubią? To jeden jednak mnie nie polubił.
<laughs>
<laughs> Jeden to usłyszał i stwierdził, że, że byłam zbyt pewna siebie.
Ten jest fajny i ten na górze jest fajny, a ten jeden się zbuntował.
Ten jeden się zbuntował bardzo szybko. E, no także wyprowadził się.
No, wleciał ten to.
Wyprowadził się. Za to nie będę mówiła, co wygląda ładnie, bo jak usłyszy, to się też przestraszy. Czy on...
Louis.
Na serio, Louis.
No tak fajna tym. <laughs>
<laughs> Tu oczywiście gość ze mną. Gość, słuchajcie, kaczuszka. Zaczęłam tu jeść, ale... Oj, maselniczka jest tam. To najlepsza w tej kaczuszce to jest ta skórka. Pyszne. Przypieczona.
Dobra, tak? Dobra.
Gotowa, no pewnie, pyszna. Kukurydza do tego. A dzisiaj jest Dzień Dziecka. Dzieciaczku mój kochany. Happy Dzień Dziecka, proszę. Nagrać. Zobaczcie, co przyszło, moi drodzy. Zobaczcie, jaka piękna karteczka od Caroline do mnie. A tutaj jest Jurka koszula. Piękny ma kolor. Z długim rękawem oczywiście. Materiał jest świetny. Sam sobie wybrał, sam sobie znalazł. Dzisiaj sam sobie, tak, no.
Co znalazł to? No. Pokaż to właśnie napisy szofera na tym rękawie.
Podoba mi się... Tak, właśnie, to chciałam, tylko że nie ten rękaw.
Ekstra, są takie detale niby.
Fajne mają detale, zobaczcie, to mi się strasznie podoba. Tutaj to jest Szofel. Ta sama firma, co mamy te polary, takie te wszystkie kamizelki. Bardzo fajna jakość, naprawdę piękne.
No fajnie, bo wtedy mieli zniżkę na te koszule.
Tak, e, i przyszła razem, wiecie z czym? Z moją wygraną bluzą!
<laughs> Ta bluza jest takie zaskoczenie.
Tak, jest taka fajna.
Totalne, totalne zaskoczenie. Nie, że kolor jest piękny.
To jest, słuchaj, piękny, nie?
Bo jest kompletnie nietypowy.
No.
Tak, to, tak dobrze w takim kolorze. To jest taki, a zauważ, że jest taki sam jak Cotswold Green taki.
Jest taka mięciutka. Tak, jak teraz. Tak, dokładnie. I to jest ten sam odcień właśnie, zobaczcie.
Podobny, no.
Bardzo podobny, nie? Nie wiem, czy było widać. Ale tak, przyszła, to jest S K, to jest w ogóle unisex, to może być i męska, i damska. Ona jest taka większa, one mi pisały.
Musielibyśmy wziąć, musielibyśmy sobie wziąć jakiś medium, żeby, żebyśmy mogli oboje to nosić, bo nawet będzie objęta, wiesz.
No właśnie. To ja ci mogę zamówić taką. One, one były w czterech kolorach. Niebieska, taka chyba yy, czerwona.
Bo ja wiesz, ja mam kaloryfer tylko zapowietrzony, nie? <laughs> I tak może być opięta.
Bardzo mi się podoba, powiem wam, wychodzę w niej właśnie z taką stujeczką zapinana. Naprawdę bardzo przyjemny materiał, fajny. Tutaj ma takie logo, o, delikatne.
Świetne jest, naprawdę świetne.
Bardzo ładnie wygląda, super miękka. Podoba mi się też to, że jest właśnie taka troszkę większa, taka oversize. O, cześć kocica.
W ogóle bardzo mili ludzie tam w tym sklepie.
A gdzie ty tam stałaś?
Ach, ty czepiałaś się tej koszuli. Bardzo miłe dziewczyny, tak. Jestem dzisiaj tak na sportowo w leginach, bo wychodzę i pójdę też na siłownię. Muszę pójść na pocztę, także parę takich rzeczy drobnych ogarnąć i pomyślałam, że właśnie pójdę też na siłownię, także pójdę w tym, aczkolwiek zdejmę. Mam pod spodem, oczywiście jest ciepło, tylko tak trochę wieje, tak trochę nie wiadomo, jeszcze jest rano, także wiecie. Aha! Także na razie będę miała to na ramionach, a potem na siłowni zdejmę kota. Oczywiście nie szanuję tego, że odkłaczałam przed chwilą moje leginsy i je kłaczę z powrotem.
Zupełnie. Jak się drze, co?
Czy ty możesz jej obciąć e, pazury? Trzeba jej obciąć pazury, bo jak chodzi, to tak stuka. Śmiesznie. Dobra, także łaskoczem ja mam gdzieś jej włosa pod nosem. Także y, tylko to wam chciałam pokazać, pochwalić się, że przyszło, że wygraliśmy i że jest super fajny. Śliczny jest ten kolor, naprawdę. Fajowska. Dobra.